W dzisiejszym poradniku pokażę trzy sposoby, jak otworzyć kalendarz adwentowy. Ja to nagrywam jedenastego grudnia, ale wy to dostaniecie w Wigilię, czyli trochę później. No, jedenastego grudnia jest, jest mgła, jest zimno. Piszcie, czy wy też mieliście mgłę, a zapraszam do odcinka. Sposób pierwszy, będziemy potrzebować młotka oraz miski. A więc nalewamy wodę do miski. Zimna, dobrze. Polewamy delikatnie nasz kalendarz. Delikatnie. Odkładamy miskę w bardzo delikatny sposób. I możemy przystąpić do delikatnego otwierania kalendarza. Jak widać, w naszym kalendarzu otworzyły się niektóre dni. Niestety nie ma tu czekoladek. No dobrze, zapraszam do następnego sposobu. Następny sposób to będzie motykowanie, którego użyjemy za pomocą motyki. I sposób polega na tym, że bierzemy nasz kalendarz, zamaczamy w wodzie, wrzucamy na ziemię i ładujemy. Jak widać, w bardzo ładny sposób się otworzył. Przejdźmy do następnego sposobu. Następny sposób polega na bardzo delikatnym i dokładnym odłożeniu kalendarza na ziemię i zasierpowaniu go. Jak widać, nasz kalendarz się otworzył w profesjonalny sposób. Dziękuję za oglądanie i po-, no, i miłego oglądania następnych poradników. Na razie.